So, you think you've got what it takes?
Siemaneczko, z tej strony Gipsu i w dzisiejszym odcinku przedstawię wam informację o dwóch nowych smokach, które mają zostać dodane do Apex Legends. Jeżeli odcinek Ci się spodoba, pamiętaj zostawić łapkę w górę i subskrypcję na kanale, ponieważ daje mi to motywację do nagrywania większej ilości takich materiałów. Z góry dzięki, lecimy.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Gracze przeszukujący pliki gry odnaleźli informacje o nowych smokach, jakie mają się pojawić w Apex Legends. Możliwe również, że będą agresywniejsze od tych, które obecnie znajdują się w grze. Ponadto jednego z nich zapewne kojarzymy ze zwiastunu. Niebieski atakował Watson, co daje mocną podpowiedź odnośnie ich zachowania. Linijki kodu również wskazują na to, że smoki będą miały większy udział w grze niż do tej pory. Mimo jeszcze kiedy smoki wejdą do gry, lecz ich animacje są już skończone. Jeżeli uda mi się znaleźć film, to oczywiście wam pokażę. Moja opinia o nich jest taka, że w końcu coś się dzieje w grze i mam nadzieję, że jakoś to rozwinie fabułę. No i szczerze tylko tyle mogę powiedzieć, więcej dowiemy się na dniach. Ja będę was informował, jeżeli się jeszcze czegoś dowiem. To wszystko w tym odcinku, jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i suba na kanale. Wszystkie informacje, skąd brałem <laughs> informacje, są w opisie, więc zajrzyjcie tam. No i to wszystko, ja się z wami żegnam. Siema, cześć i pa.